Cześć. Dzisiaj na serwisie wylądowała TMK 15. Jest. Dobra, i problemy są następujące. Bolt nie cofa się po oddawaniu strzałów. Teraz te kuleczki nie wpadają do komory. I jest problem, bo się robi co jakiś czas kisiel. I marker nie działa tak, jak powinien. Tutaj mamy TM15 z problemem między innymi niecofającego się bolta. Jakbyś tam najechał ładnie, żeby było widać, co jest grane. Oddam strzał, żeby było widać, jak się nie cofa. Łapiesz? Okej, dobra. No i będziemy działać za chwilkę, żeby przewrócić marker do stanu działania. Będziemy potrzebować, jest olejek, jest smar. Będzie potrzebny. Mamy zestaw imbusów calowych. Widać, widać. No i mamy jakieś coś do czyszczenia. I to w zasadzie myślę, że jest wszystko, co mi jest do szczęścia potrzebne. Zaraz tutaj poprawimy ją, żeby najechane było na sprzęt. Dobra. Okej, no i co? I zacznę sobie ją. Okej, i sobie działamy pomału. Najpierw pierwsza rzecz, no to wiadomo, będzie rozebranie markera i wyczyszczenie go w środku. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Troszeczkę odsunę, żeby to... No, to jedziemy. Idziemy dalej. Tutaj sobie wezmę. Ok. TM15, bardzo fajny marker. Budowa wewnętrzna oparta o Empire Axa. Także konstrukcja znana i lubiana. No i w sumie fajny sprzęt, jeżeli chodzi o wygląd generalnie, bo jest to jeden z ciekawszych markerów stylizowanych militarnie, elektryków. No i w przystępnej cenie, fajnej cenie. Bateryjkę sobie wyciągamy, dobra. To co, po kolei, po kolei. Pierwszy zaczniemy sobie od selektora.
Tutaj mamy wersję Limited Edition, czyli jest krótsza obudowa, troszeczkę ze względu na to, że do tej wersji właśnie Limited są dołączane lufy Apexa dwójki. Ten jest ściągnięty, teraz tutaj musimy zatrzask od klipa. No i coś tu kolega stawia opór. Zaraz go tu ogarniemy. Próbujemy z klipem. Proszę, mniejszy jeszcze nie, mniejszego już nie mam tutaj. Zaraz najwyżej przyniosę jeszcze. A, puścił. Okej. No standardowo wspomnę o tym, że marker, jak zanim się bierzecie do serwisu jakiegokolwiek, żeby odpowietrzyć marker. No tutaj jest w TMC 15 jest akurat ułatwiona troszeczkę sprawa, bo jest manometr. O, teraz spróbuję złapać. Jest manometr, no i na manometrze wiadomo, widzimy, czy to ciśnienie jest na markerze, czy nie. Także tutaj w 15 jest akurat prostsza sprawa w stosunku do innych konstrukcji. Dobra, lecimy dalej. No, jak jesteśmy po tej stronie, to sobie zacznę działać. Sorry za momentami ostrość nagrania, ale po prostu testuję nową kamerkę. Sorry za jakość, bo po prostu się zaczynam bawić tym, tak na dobrą sprawę. Generalnie te kwestie będę starał się poprawić w przyszłości, ale na razie wychodzę z założenia po prostu, że treść się liczy. No, generalnie narobię te filmiki po to, żeby pomóc. Jak ktoś ma chęć sobie pokmyrać w swoim markerze samodzielnie, żeby po prostu miał taki jakby wskazówkę, wiadomo. Też mogę się mylić, też wszystkiego nie wiem, więc jak po prostu coś głupiego robię, no to zawsze to można napisać, powiedzieć, że <laughs> no, ale generalnie trochę tych 15 już zrobiłem, także myślę, że jakiejś tutaj herezji nie będę wyczyniał. Generalnie wiem, że też takich filmików jest na kopy w internecie, aczkolwiek wszystkie nie są polskojęzyczne. Ja tutaj właśnie się nastawiam typowo, żeby no, był odbiór w Polsce. Bo wiadomo, paintball się rozwijał u nas dosyć dynamicznie, a po prostu no, jest małe doświadczenie jeszcze, jeżeli chodzi o sprzęt.
Będzie ten, dobra. Lecimy dalej. Jakoś. Okej. Użyć. Te śrubeczki trzymające body zostawiam przeważnie właśnie w body. Bo jest mniej roboty później. Wiadomo, ta MK15 ma to do siebie, że ze względu na tą swoją właśnie obudowę, no ma sporo śrubek i czasami jest tak, że powiedzmy jest dany problem i trzeba kilkukrotnie ją składać, rozkładać. Jest to czasochłonne, dlatego ja po prostu te śrubeczki sobie zostawiam.
W body odkładam po prostu na bok całe body, robię w środku co mam robić i później sobie przekładam ewentualnie. Też jak na przykład powiedzmy, że ogarnę już tam dany temat, nie składam całego markera co do jednej szubki, tylko po prostu najważniejsze elementy, które są niezbędne, żeby to działało i idę sobie po prostu sprawdzić, przestrzelać. To przeczyścimy, farby zostało. Później się to jeszcze na koniec ogarnie. Dobra. Ok, body nam zeszło. Dobra, damy stop na razie.